Hejo, hejo, przed Wami Simone de Beauvoir, czyli książeczka Nierozłączne od wydawnictwa Marginesy. I słuchajcie, powiem Wam, że ja osobiście książkę bym tą skierowała do osób takich po przejściach, którzy utracili tutaj kogoś bliskiego, może nawet swoją tak zwaną drugą połówkę. Bo tak, historia się tyczy dwóch dziewczynek, które bardzo mocno się ze sobą związały. W sumie jedna z nich nie wyobraża sobie życia bez drugiej. A co ciekawe, każda jest inna, ma odmienne temperamenty i nawet zainteresowania w ogóle odbiegały od siebie od normy. Jedna z nich bardzo dobrze się tutaj uczyła, a druga po roku nieobecności bardzo chciała wszystko nadgonić i poprosiła ją o zeszyty. Jej pewność siebie czasem raniła tą drugą, jednak z biegiem czasu powiem Wam, że dostrzegała błędy w swoim zachowaniu, no i zdarzało się, że potrafiła jednak ją przeprosić. No a ta druga oczywiście wszystko jej tutaj wybaczała. Można by powiedzieć, że od siebie się nawet uzależniły. I tak wraz z biegnącym czasem ich rodzice niekoniecznie chcą, żeby się ze sobą spotykały. Różnią ich normy społeczne, każda z rodzin żyje innymi przekonaniami i z biegiem lat jedna z nich zaczyna się tu bardzo zmieniać. Dzieje się coś niedobrego, a druga w ogóle nie potrafi nawet mieć na to wpływu. No, wiecie, w końcu zawsze była tą taką bardziej delikatną, taką lepszą, więc jak poradzić sobie z kimś, kto zawsze chodził swoimi ścieżkami? No, do przewidzenia tutaj było, że wydarzy się jednak ta tragedia. No nie sądziłam tylko, że akurat w ten sposób zostanie tu ukazana. Wiecie, dalszą historię pozostawię tym, których książka zainteresuje. Moim zdaniem warto po nią sięgnąć choćby z powodu poznania właśnie tej pięknej historii. No, napisana jest taką nieukrywaną delikatnością, chociaż autorka jakby tak nie pozwala nam się nią długo dręczyć. Ona lubi mieć jakiś taki, że wiesz, że przedstawia nam jakąś tam daną sytuację, która jest bardzo smutna, ale nie chce nam sprawiać tej przykrości i nie pociąga jej jakby tak dalej, tak? Tutaj wszystko ma swoje miejsce, ma swój czas, a sama pozycja, no jak widzicie, nie jest długa. Początkowo mamy takie dłuższe wprowadzenie do tej historii, ale pozwala nam tu właśnie dokładniej zobrazować późniejszą opowieść. Mamy tu czasy dawniejsze, było jeszcze przedwojenne, więc i przekonania ludzkie były tutaj naprawdę zupełnie inne. Wiecie, ludzie pobierali się pod presją, bo no nie było tutaj w ogóle miejsca na jakiekolwiek uczucia. A już gdy takie się pojawiły, to rodzina spychała je na boczny tor. Własne zdanie po prostu ich dziecka dla nich się nie liczyło. To rodzic sprawował władzę nad nim i to on decydował, z kim tak naprawdę ma się związać. Moim zdaniem historia jest no troszkę smutna, która w przypływie nostalgii no będzie raczej długo zapamiętana. Premiera miała całkiem niedawno, bo 11 maja 2022 roku.
I to jest taka naprawdę taka powieść z takimi sentencjami, z takimi rozmyśleniami. No one tutaj niewątpliwie cierpią, z nimi się cały czas coś dzieje, także warto ją przeczytać. Ja ją dzisiaj przerobiłam i naprawdę powiem Wam, że jakoś tak, no taką trochę nostalgię we mnie zbudziła. Cały czas tam o nich sobie myślę, no że no jednak potrafiła jedna drugą pokochać tak, nie to, że wiecie, jakaś tam miłość gejowska czy nie wiadomo co. No tak jak jeden człowiek naprawdę nieraz drugiego człowieka po prostu nie kocha. Dlatego moim zdaniem warto jest ją po prostu przeczytać. I żegnam się z Wami. Pa, pa.